Jeżeli dopiero zakładasz ogród, to ten film jest zdecydowanie dla Ciebie, bo dzisiaj powiemy sobie o błędach przy zakładaniu warzywnika. Numer 1. Planowanie ogrodu w taki sposób, że jest po prostu niewygodny w użytkowaniu, niewygodny w uprawie warzyw. Oczywiście nikt nie spodziewa się, że będzie nam wygodnie, jak będziemy schylać się i plewić w grządkach. Natomiast trzeba zorganizować ogród w taki sposób, żeby łatwo nam było po pierwsze zbierać warzywa, żebyśmy nie mieli daleko, żeby iść i zebrać te warzywa i żeby nie było nam w miarę możliwości jakoś bardzo gorąco podczas tych wszystkich zabiegów, które trzeba wykonać przecież latem. Dlatego warto pomyśleć przede wszystkim o swoim komforcie. Po pierwsze, grządki podwyższone. Jeżeli nie lubicie się schylać, a większość osób nie lubi się schylać albo ma problemy z kręgosłupem, co w dzisiejszych czasach jest plagą i ja chyba nie znam osoby, której by po prostu kręgosłup nie bolał, no to warto pomyśleć o grządkach podwyższonych i to nawet nie takich niziutkich jak u mnie, tylko nawet jeszcze troszeczkę wyższych. Jeżeli też będziecie stosować nadstawki paletowe, gdzieś tutaj link Wam do nich wkleję, no to w takim razie możecie nawet postawić jedną na drugą, możecie postawić dwie albo trzy takie nadstawki paletowe i już będziecie mieli tą grządkę wyższą. Nasypiecie ziemi tak dosyć sporo, zwłaszcza jeżeli jesteście osobami wysokimi i nawet nie będziecie musieli się schylać, żeby zebrać warzywa. A uwierzcie mi, naprawdę w lecie, jak jest gorąco, jak są jakieś nieprzychylne warunki atmosferyczne, to nikomu nie chce się schylać, żeby coś zerwać, żeby wyrwać jakiegoś chwasta i tak dalej, i tak dalej. W efekcie ten ogród niszczeje, wygląda źle, rośliny nie chcą nam rosnąć, no i wszystko idzie na marne. Kolejna kwestia to nieodpowiednie odstępy pomiędzy ścieżkami, albo zbyt małe, albo zbyt duże. Ja moje grządki w taki sposób planuję, w taki <laughs> sposób sobie robię rozmieszczenie, żebym mogła usiąść sobie na jednej grządce i na drugiej coś robić, żebym nie musiała sobie przynosić krzesełka za każdym razem albo klękać, bo po prostu nie lubię tego, jest to niewygodne i w ogóle jak sobie pomyślę, że mam gdzieś klęknąć albo schylić się przy jakiejś grządce, to w ogóle rezygnuję całkowicie z pielęgnacji. <laughs> Słońce. Nie każdy warzywnik musi być w 100% w pełnym słońcu. Oczywiście większość roślin rośnie najlepiej w pełnym słońcu, ale jest też dużo roślin takich, które niekoniecznie muszą mieć pełne słońce, a nawet takie, które lepiej rosną w lekko zacienionym miejscu. I mówię tutaj na przykład o sałacie, która nie będzie tak szybko wybijać w pędy kwiatostanowe, jeżeli będzie właśnie w lekko zacienionym miejscu. Dodatkowym plusem będzie to, że jeżeli będzie jakiś dzień, który jest naprawdę upalny, a będziecie musieli coś zrobić w ogrodzie, no to będziecie mogli w pierwszej kolejności zająć się rzeczami, które możecie zrobić sobie w półcieniu, a dopiero potem po południu albo nawet wczesnym rankiem zająć się pracami, które będą wykonywane w pełnym słońcu. Nikt nie lubi, jak słońce pali go w plecy, jak jest mu gorąco, zwłaszcza jeżeli musi się schylać jeszcze wykonywać jakąś pracę ogrodową. Z ogrodem to jest troszeczkę tak jak z torbą na siłownię. Ja chcę, żeby moja torba na siłownię była cały czas dostępna i żebym mogła w każdej chwili ją wziąć i po prostu wyjść na siłownię, nie przygotowując się do tego jakoś specjalnie. I tak samo jest z warzywami. Ja też chcę, żeby warzywa były cały czas dostępne, żebym mogła wyjść sobie do ogrodu w każdej chwili i wziąć cukinię albo marchewkę i ugotować z nich zupę.
Jeżeli jesteście osobami zapracowanymi, jeżeli macie małe dzieci i nie zawsze możecie wyjść z domu po warzywa, nie w każdej chwili możecie to zrobić, to możecie zrobić tak jak ja. To znaczy w tej części, która jest nieco oddalona od domu, mam warzywa takie większe, które przynoszę sobie raz na jakiś czas, na przykład cukinię, dynię, marchewkę, buraki. Natomiast takie drobne warzywa, jak na przykład zielenina do kanapek, sałata, szczypiorek, rzodkiewka, mam tutaj zaraz obok domu w takiej skrzynce, tam mam też zioła i mam też je posadzone w skrzynkach na balkonie, także to może jest też rozwiązanie dla osób, które po prostu są w podobnej sytuacji. Zresztą nikomu rano przed śniadaniem nie chce się wychodzić do warzywnika, żeby zbierać jakiś tam szczypiorek. Brak planu na pozbywanie się odpadów zielonych z ogrodu to jest kolejny problem, który może bardzo, bardzo zniechęcić do uprawy warzyw. Najlepszym rozwiązaniem będzie tutaj oczywiście kompostownik, ale nie każdy ma miejsce i ma możliwość, żeby sobie taki kompostownik założyć. Jeżeli nie planujecie zakładać kompostownika w waszym ogrodzie, to zdecydowanie warto rozważyć zgłoszenie się do wywozu odpadów bio. Tych odpadów zielonych z ogrodu, zwłaszcza z roślin jednorocznych, czyli tych zazwyczaj, które uprawiamy właśnie w naszych warzywnikach, jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Dlatego warto naprawdę jakoś przemyśleć kwestię tego, co będzie się z tymi odpadami, co będzie się z tymi resztkami działo, bo jeżeli będziecie mieć stertę zielonych gałązek, zielonych liści, która będzie rosła i gniła gdzieś Wam na ogrodzie, to może naprawdę bardzo zniechęcić, ponieważ jako ludzie nie lubimy spędzać z natury po prostu czasu w brudnych przestrzeniach, w przestrzeniach zanieczyszczonych i wygląd czegoś takiego na naszym podwórku może bardzo naprawdę zniechęcić do dalszej pracy w ogrodzie. Kolejny podpunkt to zbyt dalekie źródło wody. Bardzo często próbujemy gdzieś schować nasz warzywnik za domem, gdzieś w jakimś odległym polu, a zupełnie zapominamy o tym, że te rośliny trzeba będzie najprawdopodobniej podlewać. A zazwyczaj szlaufa węża ogrodowego mamy gdzieś przy domu. No i warto pomyśleć o tym, w jaki sposób my będziemy podlewać nasze rośliny. Czy będziemy zbierać deszczówkę, czy właśnie będziemy na początku podlewać ze szlaufa. Ja, słuchajcie, należę do osób, które ogólnie mało podlewają, nie podlewają. Bardzo wczesną wiosną podlewam rośliny i podlewam w środku lata, wtedy kiedy są już naprawdę duże upały. Na początku podlewam, żeby po prostu mogły ruszyć, chociaż jeżeli jest wilgotno, to pozwalam im też ruszyć w dogodnych warunkach dla nich. Natomiast wtedy, kiedy jest gorąco i widzę po prostu, że już mi wszystko więdnie, no to po prostu biorę i podlewam jednak, żeby nie stracić tego plonu. Natomiast przyjdą takie dni, w każdym sezonie, w każdym roku przychodzą takie dni, że są po prostu bardzo, bardzo, bardzo upalne. I wtedy trzeba podlać rośliny nawet do 2 razy dziennie. Jeżeli będzie upał <laughs> i nie będziecie mieli ochoty, żeby chodzić gdzieś daleko z konewką wody, uwierzcie mi. Także warto jest naprawdę przemyśleć tą kwestię, bo jeżeli z kolei nie będzie Wam się chciało podlewać, zaniedbacie tego, to cały Wasz plon pójdzie na marne, no i zarzucicie całą przygodę z warzywnikiem na dany rok.
Zniechęcicie się. Także zdecydowanie warto to przemyśleć. Jeżeli będziecie zbierać deszczówkę, jeżeli będziecie sobie robić jakieś zbiorniki, to zdecydowanie umieśćcie je jak najbliżej warzywnika. Jeżeli będziecie mieć tunel, to umieśćcie, czy też szklarnię na przykład, to umieśćcie te pojemniki zaraz przy tym tunelu, dlatego że w tunelu trzeba podlewać regularnie. Nawet jeżeli jest na zewnątrz wilgotno, no to wiadomo, że ta woda nie dochodzi nam do tunelu, po prostu w tunelu jest sucho, także w tunelu trzeba podlewać po prostu o wiele, wiele częściej niż w gruncie, także źródło wody jak najbliżej warzywnika, ale przede wszystkim jak najbliżej tunelu. Kolejny błąd popełnił chyba każdy i to jest sadzenie roślin, których nie jesz. Co zrobi taka początkująca osoba, która w ogóle nie ma doświadczenia w uprawie warzyw? Wejdzie sobie w Google, wyszuka sobie w internecie hasło rośliny, uprawa albo uprawa warzyw, warzywa dla początkujących. O, myślę, że takie hasło każdy mógłby wpisać, warzywa dla początkujących. No i tam będzie kilka takich warzyw łatwych w uprawie i wszystkie te warzywa sobie zaplanuje, że będzie uprawiać w danym roku. Dlaczego to jest błąd? Jeżeli, słuchajcie, nie lubicie czegoś, na przykład nie lubicie buraków, to pomimo tego, że buraki są łatwe w uprawie, to ich nie sadźcie, bo co z nimi <laughs> zrobicie? Oddacie sąsiadowi? Planując warzywa, które będziecie uprawiać w waszym warzywniku, zdecydowanie warto jest najpierw zastanowić się, co kupujecie na co dzień, co lubicie jeść. Na przykład, nie wiem, marchewkę albo jakieś warzywa na rosół. Albo ktoś może powiedzieć sobie, że chciałby mieć na przykład włoszczyznę swoją na rosół. No i w tym momencie skupi się na uprawie marchewki, pietruszki, selera, kapusty pora. No i to by ma już 5 warzyw. Dodatkowo taka osoba chciałaby mieć na przykład swoją sałatę, pomidory i ogórki. To jest już 5, 6, 7, 8 warzyw i to na sam początek jest, uwierzcie mi, wystarczająco, bo po prostu zginiecie. Jeżeli będziecie chcieli za dużo warzyw uprawiać w danym roku, ja wiem, że te wszystkie zdjęcia i w ogóle filmy na YouTubie, na Instagramie i zdjęcia, te opakowania na nasionach kuszą i <laughs> to się wszystko wydaje takie piękne, ale jeżeli będziecie za dużo siać różnych odmian warzyw, no to zdecydowanie po prostu zginiecie w tym wszystkim i część Wam nie wyjdzie, także na początek najlepiej wybrać sobie to, co lubicie jeść, a eksperymenty zostawić na kolejne sezony. Odnośnie jeszcze siania, no to bardzo często siejemy zbyt gęsto, po prostu bierzemy opakowanie z nasionkami, tak wysypujemy, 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 później nam wszystko zejdzie, cieszymy się, a później okazuje się, że korzenie marchewki mamy takie, albo takie cienutkie, albo w ogóle nie da się ich wyrwać z ziemi, bo są tak głęboko. Dlatego warto zrobić też zawsze odstępy pomiędzy nasionami, zobaczyć, wyobrazić sobie w ogóle, jaka to roślina ma wyrosnąć z tego nasionka, wyobrazić sobie tą rzodkiewkę, wyobrazić sobie ten czosnek, no i zrobić odpowiednie odstępy, jeżeli nie chce Wam się czytać dokładnie, jakie to mają być odstępy tak książkowo. Kolejny podpunkt, brak przygotowania gleby. Wielu osobom wydaje się, że jeżeli chcą założyć warzywnik, to wystarczy zdjąć darń, Żeby nie było trawy, przekopać ten ogródek łopatą albo czymś zaorać i można w tym już sadzić. Otóż nie. W wielu ogrodach będzie tak, że po pierwsze ta ziemia będzie bardzo zbita i nic nie będzie chciało w niej rosnąć. W wielu ogrodach będzie glina, w wielu ogrodach po prostu to rozwiązanie się nie sprawdzi. Do takiej gleby przede wszystkim trzeba domieszać jakichś wartościowych składników odżywczych, na przykład w formie kompostu, żeby rośliny miały z czego czerpać. Taki brak przygotowania gleby może sprawić, że dużo warzyw, które są proste w uprawie, nam nie urośnie, na przykład sałata, która lubi ziemię bardzo lekką, także zdecydowanie warto postawić też na to, żeby oprócz takiej ziemi, która jest po prostu w naszym ogrodzie, domieszać też w tym miejscu, w którym będziemy uprawiać warzywa, czegoś bardziej wartościowego i w zależności od tego, jakie warzywa będą uprawiane, no to domieszać na przykład troszeczkę piasku, perlitu, żeby ziemia była na przykład lżejsza. Odnośnie gleby to jest też lekceważenie ściółki i to jest tak naprawdę troszeczkę nowy temat w Polsce, bo nie wszyscy ściółkują, natomiast ściółka w formie na przykład słomy, siana, zrębków pozwala utrzymać ogród w świetnej kondycji z roku na rok. Taka naturalna ściółka pomiędzy grządkami, nie kamienie, tylko na przykład zrębki albo kora, pozwoli nam na to, żeby co jakiś czas ją po prostu wybrać, co kilka, cztery na przykład, co 3-4 lata, żeby trochę jej wybrać i mieć swojej takiej bardzo wartościowej ziemi, gleby. Ponieważ te zrębki, one się z czasem rozłożą w ziemi i zostaną przerobione przez mikroorganizmy na bardzo, bardzo dobrze przyswajalne składniki odżywcze dla roślin. Dlatego to jest super rozwiązanie i jest o wiele lepsze niż na przykład kamienie, które bardzo często są stosowane. Dodatkowo taka ściółka pomiędzy grządkami ogranicza zdecydowanie szkodniki, robaki, ślimaki. To znaczy ona nie będzie jakoś super działać, także tych ślimaków nie będzie, ale w suche dni zdecydowanie będą miały problem z dojściem do grządek. Dodatkowo wszystkie inne małe robaczki, które lubią nam podjadać nasze roślinki, zdecydowanie będą zniechęcone takimi grządkami, dookoła których będą rozsypane jakieś właśnie zrębki. Ściółkę możemy też stosować na grządkach i to jest też bardzo, bardzo fajny sposób, na przykład na ograniczenie podlewania i ograniczenie parowania z ziemi wody. Do tego na przykład warto wykorzystać słomę, siano, skoszoną trawę, chociaż z tą skoszoną trawą to też różnie bywa, dlatego że wszyscy to polecają, ale <laughs> bywa, że taka trawa może się ukorzenić, mi się to na przykład zdarzyło, no i miałam trawnik na grządkach. No i ostatni problem, czyli duże inwestycje na początku. Słuchajcie, na początku z warzywnikiem zawsze jest tak, że coś nie wyjdzie, że coś trzeba przetestować, a może będzie w złym miejscu, a może to nam się nie sprawdzi, a może tunel czy też szklarnię będziemy chcieli mieć w innym miejscu, dlatego na samym początku nie warto zdecydowanie inwestować w, nie wiem, szklarnię, chyba że macie naprawdę bardzo, bardzo dużo pieniędzy, ale nie warto inwestować w jakąś drogą infrastrukturę ogrodową, dlatego że nie wiecie, co będziecie chcieli zmienić. Pierwszy sezon warto potraktować jako sezon, który jest taki troszeczkę dla testów. Co warto, to zdecydowanie nie przywiązywać się do idei, którą sobie wymyślicie na początku, bo tak jak powiedziałam, może okazać się, że w miejscu, w którym sobie wymyśliliście, że będzie, nie wiem, grządka z pomidorami, no to pomidory w ogóle nie chcą rosnąć, bo będziecie tam mieli cień przez większość dnia. To już wszystko, jeżeli chodzi o błędy przy zakładaniu warzywnika. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego.